Wow, skąd macie takie ogromne skittlesy? Cukierki są takie duże i piękne. Spróbujcie ich szybko. Pyszności! Co tu się stało? Czemu mam na sobie czarną koszulkę? A ja mam różową, a Nancy niebieską. To oznacza tylko jedno. Zaczyna się nowy challenge. Bierzecie udział w challenge'u jedzenie potraw tego samego koloru przez dwadzieścia cztery godziny. Startujemy! Zacznijmy od Martina. Ale gigantyczny Snickers właśnie wlatuje do moich ust. Jest za duży, żeby go ugryźć. Zmierzę go moją taśmą mierniczą. Okej. No nie zmieści się. Muszę coś wymyślić. Racja. Czas na samuraja. Mam tylko jedno zadanie, pokroić Snickersa. Zrobię to choćby nie wiem co. Gotowe. Ale super! Teraz mogę z łatwością zjeść całego batona. O tak! Pyszności! To jest moje i to też jest moje. Gotowe! Nancy, teraz ty. Z chęcią. Mam tu troszkę niebieskich chipsów Takis. Zaraz zjem coś smacznego. Mm. Ojej! Są naprawdę ostre! Ale są takie dobre. Chcę więcej. Są takie pikantne. Fantastyczne.
Mm.
Ojej! Ale ostro! Za ostro! Przepraszam, nie mogę się powstrzymać! To straszne! Nancy, przestań! Czemu tu pachnie spalonymi włosami? O nie! Ja płonę! Uratuję cię chwileczkę. Udało się. O nie! Nancy wciąż się pali. Wiem, co robić! Mam tu akurat pod krzesłem wiadro wody. Mam nadzieję, że jej wystarczy. O tak! No w końcu! To było okropne. Jak się okazuje, takie wcale nie są takie nieszkodliwe. Jestem cała mokra. Muszę się tego pozbyć. Już po wszystkim. Dzięki za pomoc. Jill, teraz ty. No witam cię, moja różowa gumo. Wow, jaka ogromna huba buba. Pierwszy raz w życiu widzę taki rozmiar. Ojej, ale się stoczyła. Dobra, zaczynam jeść. Ojej, jaka pyszna. Zjem wszyściutko. Jill, jak wcisnęłaś w siebie tak dużo? Po prostu uwielbiam gumę, więc jestem gotowa na zjedzenie nieskończonej ilości. Mm. Chcecie zobaczyć największego balona w swoim życiu? Mam zamiar takiego nadmuchać.
Jill, może wystarczy, to już przesada. Ojej, przepraszam. Nie chciałam, żeby tak wyszło. Muszę pozbyć się resztek gumy. Oj, a co jest z moim nosem? Jest różowy. A pozostali mają czarny i niebieski. Najwyraźniej to efekt uboczny jedzenia potraw tego samego koloru. Nie martwcie się, to nie jest na zawsze. Gotowi na nowy smakołyk? Jest przed wami. Martin ma czarnego burgera, Nancy niebieskie lody, a Jill ma dużego różowego pączka. Kto zacznie? Jill? W porządku. Szybko rozprawię się z moimi pysznościami. Nóż i widelec w pogotowiu. Ale apetycznie to wygląda. O tak! Uwierzcie mi proszę, że to jest pyszne. Tak się cieszę, że to wszystko dla mnie. Okej, skończyłam. Dojadłam pączka, możecie zacząć swoje posiłki.
Well, yes.
A mogę ja? Dzięki! Jestem taki głodny, że mógłbym zjeść słonia. Skończę z tym w mgnieniu oka. Najpierw założę rękawiczki, bo nie chcę się pobrudzić. Przepraszam, Jill. No w końcu udało mi się je założyć. No i jak to ugryźć? Nie wiem, z której strony. Jest jakiś taki za duży. Może podzielę go na części. Myśleliście, że chciałem napić się kawy? Nic bardziej mylnego. Za pomocą tego kubeczka zrobiłem takie oto mini burgery. Spróbujmy. No teraz o wiele łatwiej to jeść. Pyszności. Uuu.
Nice.
Zrobię sobie kilka takich małych burgerów. Cudownie. Cudownie. Ojej, zostało mi kilka kawałków na twarzy. Jestem pełny. Nancy, możesz zakończyć tę rundę swoimi lodami. No to zaczynam. Chociaż ta łyżka jest troszkę za mała w porównaniu z tymi ogromnymi lodami. Znajdźmy większą. Ta będzie idealna. Okej. O nie, to jest za ciężkie! Nie mogę uwierzyć, że wyrzuciłam wszystkie lody na podłogę. Dobra, mogę jeszcze troszkę zjeść. Dzięki, Martin. Twoje uszy są czarne. A twoje zrobiły się niebieskie. Jill, a ty masz różowe. O rany, ale super. Dziewczyny, chcecie zobaczyć sztuczkę? Jest palec? Nie ma palca. Jest i nie ma. Gdzie jest palec? Wracaj! O, dali nam nowe przysmaki w tym samym kolorze. Dostałam rolki z oczami. A ja ogromną czarną babeczkę. A ja mam ogromny różowy makaronik. Jest ciężki, ale dam radę go podnieść. Hurra! O nie, zaraz upadnę. Uff, dzięki wam. Chyba lepiej go zjem. Tylko nie wiem, od której strony zacząć.
Mam pomysł. Magiczna transformacja ze zwykłej Jill w Jill Karate Kid. Zamierzam zrobić pokaz sztuk walki. A ja! Gotowe. Dziękuję, przyjaciele. A teraz możemy próbować tego idealnego różowego makaroniku.
Very much.
Mmm, pyszny. Nie wiedziałam, że masz taki apetyt na słodycze, Jill. No muszę jakoś doładować sobie tę moc. Pokażę wam mój firmowy cios. Makaronik podzielił się na cztery części. Będę kontynuować jedzenie. Nie mogę przestać.
Mmm.
No i po wszystkim. Jestem najedzona. Mogę wrócić do swojej standardowej postaci. Martin, teraz ty. Super, akurat zrobiłem się głodny. Zacznę od kremu. No i jak? Pyszny. Dziewczyny chyba coś knują. Co się zaraz stanie? Martin, chyba masz kłopoty. Twoja twarz jest już zabarwiona na czarno, czy to krem? To wcale nie było śmieszne. Jestem teraz cały brudny, a babeczka jest zniszczona. Chociaż krem na niej nadal jest bardzo smaczny. Nie podzielę się z wami.
Nice.
Jak się trzyma te pałeczki? Tak?
No.
Oh.
To takie trudne. A może tak?
No.
Nie?
Oh.
A tak? Dobra, spróbuję po swojemu. Zaraz, zaraz. O nie, spadło. Ogarnę to bez pałeczek. Najlepiej jeść rękami. O tak, pyszności. Palce lizać. Martin, masz tu krem.
Ah.
Świetnie, dzięki. O mamo! Cześć! Jak wam się podobają moje nowe oczy? Fajne, co? Zostało mi ostatnie oko. Najpierw zjem żelka, a teraz oczko. Wow, spójrzcie na moje ciało, zrobiło się niebieskie. A Jill ma różowe, a ja czarne. W tej rundzie Jill dostała różową pizzę, Martin czarny makaron, a Nancy słodkie, niebieskie naleśniki. Jedzcie szybko. Te naleśniki pachną niesamowicie. W dodatku mają borówki, uwielbiam je. Co za uczta. Co, chcecie borówek? No to łapcie, Jill, masz. Martin? Nie złapałeś. Teraz ja.
Mmm.
Jakie dobre. Bierzemy jeszcze jednego naleśnika. Patrzcie, co potrafię. Fajnie, co? Am, złapałam.
Został ostatni. O, a tego ja złapałem. Ja też zrobię śmieszną minkę. Nie rzuca się naleśnikami. Przepraszam. A ty z czego się śmiejesz? Dobra, mogę zacząć jeść mój czarny makaron. Spróbujmy. Dobry. Jestem tak głodny, że jestem gotów zjeść wszystko naraz. O tak. Co za uczta. Najpyszniejszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłem. Co za prędkość. Jak on to w sobie zmieścił? To była łatwizna. Dobra, skończyłem. Jill, możesz kontynuować. Mm, tylko muszę wymyślić coś ciekawego. Mam pomysł. Pokroję pizzę w spiralkę przypominającą węża. Nikt wcześniej nie jadł pizzy w ten sposób. To będzie mój własny eksperyment. No i można próbować. Mmm, ale dobre. Okazuje się, że pizza z piankami marshmallow jest nawet lepsza niż z pepperoni. Dzięki takiemu pokrojeniu pizzy zjadłam ją o wiele szybciej.
Mmm, yum.
O rany! Moje ręce zrobiły się różowe. Ale pięknie! Nasze też są kolorowe. Czeka na was nowe, pyszne jedzenie. Jill ma paluszki Poki, Martin butelkę coli, a Nancy dostała żelkowe ludziki. Wszystko wygląda naprawdę fajnie. Nancy, zaczynaj. Nigdy nie jadłam czegoś takiego. Ale pyszne i takie kwaśne. Zjem ich więcej i ciekawe, co się stanie. Zaraz zobaczymy. I ostatni mały człowieczek. Ojej, ta kwaskowatość jest taka orzeźwiająca. Jill, teraz ty. Świetnie. Słodkie paluszki Poki, w dodatku truskawkowe, moje ulubione. Nie mogę przestać ich jeść. W sumie to mogę dodać troszkę syropu truskawkowego. Truskawek nigdy za wiele. O tak! Palce lizać. Skończyłam. Martin, tylko ty zostałeś. No dalej. Hurra, zaraz wypiję tę wielką butelkę coli. Nawet nie zauważycie. Ojej, to słodki żel! Ale odlot. Muszę to szybko zjeść. Jill, zróbmy mu psikusa. Naciśnijmy butelkę naprawdę mocno. Ej, dziewczyny, wystarczy! Mam już dosyć! Ej, przestańcie!
O kurczę, ale się najadłem. Martin, jesteś cały czarny. A ty cała różowa. Nancy, a ty niebieska. Gdzie ona się podziała? Jill, gdzie wszyscy przepadli? Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba. Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam. Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska.
Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie! W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie!
Please.
Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki! Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. <gasps> Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. <laughs> Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne.
No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci i wycisnę czosnek prosto do buzi. Y, nie, dziękuję, y, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy?
Hmm?
Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć.
Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hey!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi. Tylko na Darada znajdziesz tak niezwykłe i fajne challenge. Subskrybuj nasz kanał, a nic cię nie ominie.